Już za chwilę w Płacę nie płacę powiemy, jak pewnie i spokojnie kupować w internecie oraz którym narzędziom możemy zaufać. Powiemy także o bezpieczeństwie podczas płatności i transportu. Na koniec przedstawimy prawa i obowiązki klientów podczas zakupów w sieci.
Witam w trzecim odcinku Płacę, nie płacę, serii poświęconej branży e-commerce oraz płatnościom w internecie. Po pierwsze to bezpieczeństwo, a po drugie prywatność. Te dwa tematy budzą sporo kontrowersji, dlatego dzisiaj poświęcimy im najwięcej uwagi. Już za moment sprawdzimy, czy znacie swoje prawa, a jeżeli nie, to podpowiemy Wam, jak bezpiecznie robić zakupy w internecie.
Właśnie ze względów bezpieczeństwa wielu z nas ciągle obawia się zakupów w sieci, a przecież w dużej mierze zależy ono od naszych zachowań. Aby zminimalizować zagrożenie, powinniśmy być ostrożni podczas rejestracji i każdorazowego korzystania z serwisu. Poza koniecznością podania danych osobowych będziemy musieli wyrazić zgodę na ich przetwarzanie, zapoznać się z regulaminem oraz go zaakceptować. Wszystkie te teksty i instrukcje należy czytać bardzo uważnie.
Drobiazgi dotyczą, mogą się pojawić w formularzach różnego rodzaju, czyli na przykład wymaganie zbyt restrykcyjne, jeżeli chodzi o hasło, czy jeżeli chodzi o format kodu pocztowego, wymaganie zbyt dużej ilości danych od, od naszych klientów. Tak naprawdę wszystko, co wychodzi poza podstawowe dane adresowe i, i imię i nazwisko, jakby nie, nie powinno być wymagane.
Może się zdarzyć, że choć nigdzie się nie rejestrowaliśmy, na nasz adres mailowy zostanie wysłana wiadomość z linkiem aktywacyjnym. Prawdopodobnie ktoś próbuje się pod nas podszyć, dlatego powinniśmy ją zlekceważyć. Nie trzeba chyba dodawać, że wykorzystywanie do robienia zakupów publicznych komputerów i nielegalnego oprogramowania jest zachowaniem lekkomyślnym. A jeśli już mówimy o zakupach przez internet, to jedną z najistotniejszych kwestii jest bezpieczeństwo dokonywanej transakcji.
Myślę, że w internecie mamy dużo większe bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o transakcje formami zarówno i płatności kartą, i płatności e-przelewem, e-transferem. No myślę, że bezpieczeństwo z dnia na dzień wzrasta.
I w pewnej mierze wzrasta ono niezależnie od nas, ale i w tym przypadku powinniśmy zachować czujność i zwrócić uwagę na kilka ważnych i prostych rzeczy.
Bardzo ważną i bardzo prostą rzeczą, którą każdy człowiek może zrobić, każdy, kto wykonuje tego typu transakcje, to sprawdzić autentyczność certyfikatu. Zazwyczaj mamy taką ikonkę kłódeczki, zamkniętej kłódeczki, to jest bardzo ważne, i to mówi nam o tym, że jest to połączenie szyfrowane.
Kwestie związane z bezpieczeństwem można mnożyć także już na etapie doręczania paczki. Moment oczekiwania na przesyłkę to czas najbardziej stresujący dla klienta. Firmy kurierskie dbają jednak, by dotarła ona do nas cała i zdrowa.
Każda paczka otrzymuje u nas unikalny numer identyfikacyjny. Ten numer identyfikacyjny jest również na liście przewozowym, który ma nadawca. Każdy z klientów może na stronie internetowej na zakł- w zakładce Track and Trace zobaczyć, na jakim etapie jest jego przesyłka.
O tym jednak nie wszyscy wiedzą i próbują telefonicznie uzyskać informacje na temat przesyłki. Oczywiście mogą to robić, należy jednak pamiętać, że nie każdego typu informacje można w ten sposób uzyskać.
Zawsze należy mieć przygotowany numer przesyłki. Jest to wprost związane z tym, że dbamy, chronimy dane osobowe naszych klientów i nie sprawdzamy, nie mamy takich możliwości, aby sprawdzić losy przesyłki po adresie, imieniu czy nazwisku.
A teraz wyobraźcie sobie gościa, który gdzieś tam w jakimś hotelu siedzi sobie na wygodnym fotelu i podlicza zyski, które wpływają mu na konto zupełnie za nic. To jest właśnie oszust internetowy i takich ludzi należy omijać z daleka. Gdyby jednak miało być tak, że stalibyście się ofiarą takiego oszusta, pamiętajcie, że możecie dochodzić swoich praw, a co najważniejsze, możecie to robić skutecznie.
Większość z nas po pierwsze nie czyta regulaminów, po drugie wiecznie się gdzieś spieszy, a po trzecie mądrzeje dopiero po szkodzie. No właśnie, wielu klientów e-sklepów nie wie, ile ma czasu na zwrot zakupionego towaru.
Mm, no, konsumencki tydzień?
trzydzieści dni?
Chyba do tygodnia, nie jestem pewna.
Bodajże trzydzieści dni albo dwa tygodnie, tak?
Czy w ogóle jest zwrot? Nie wiem, wydaje mi się, że chyba w ogóle nie ma.
Jak to się ma do rzeczywistości? Zanim będzie za późno, warto uświadomić sobie, jakie prawa nam przysługują, bo wbrew pozorom nie mamy ich mniej niż podczas tradycyjnych zakupów.
Konsument, który kupuje przez internet, paradoksalnie ma więcej praw niż podczas zakupów w tradycyjny sposób. Przede wszystkim dlatego, że może oddać rzecz, która po prostu mu się nie podoba. Nie musi podawać żadnego powodu. Warunkiem jest jednak to, żebyśmy kupowali od przedsiębiorcy, a nie od osoby prywatnej. Musimy pamiętać również o terminach, czyli dziesięć dni to termin, w którym możemy oddać rzecz kupioną przez internet bez podawania żadnego powodu. Nie możemy oddać płyt z muzyką, D V D, C D, programów komputerowych, jeżeli usuniemy ich oryginalne po-, opakowanie, czyli odwiniemy tą zabezpieczającą folię.
Urzędy skarbowe i celne mają problemy z kontrolą sklepów działających w sieci, dlatego oszustów nie udaje się całkowicie uniknąć, a szara strefa powoduje ogromne straty dla Skarbu Państwa. Ministerstwo Finansów i organy mu podległe w dalszym ciągu nie wypracowały skutecznych, zintegrowanych metod nadzoru. Na wszelki wypadek zachowajmy całą korespondencję ze sprzedawcą czy inne potwierdzenia i rachunki, które ułatwią ewentualną reklamację.
Przede wszystkim nie czekamy, tylko od razu reagujemy. Możemy się zgłosić po bezpłatną pomoc do Miejskiego Rzecznika Konsumentów. Jest ich ponad trzystu siedemdziesięciu w całym kraju. Pomocą służą także inspektoraty Inspekcji Handlowej. Spór ze sprzedawcą można rozwiązać przed sądem polubownym.
Całe szczęście N I K odnotowuje wzrost liczby prowadzonych kontroli. Miejmy nadzieję, że szybko zobaczymy efekty oraz że nowe regulacje prawne w żaden sposób nie będą ograniczały handlu w internecie.
Mam nadzieję, że kolejnemu kliknięciu w przycisk Kup teraz będzie towarzyszyło Wam zdecydowanie mniej obaw. Tym bardziej, że w kolejnym odcinku Płacę, nie płacę przyjrzymy się aukcjom internetowym, a nawet gdyby miało pójść coś nie po Waszej myśli, to będziecie potrafili sobie z tym poradzić. Teraz to już wszystko. Ja udaję się w takim razie na ten wygodny fotel w jakimś hotelu.
Taki Samsung Galaxy Tab może być własnością każdego z Was. W naszym konkursie co dwa tygodnie rozdajemy taki właśnie tablet i dziesiątki innych nagród. Wszystkie ufundowało D P D Polska, a aby wziąć udział w konkursie, wystarczy, że wyślecie es em es a o takiej prostej, no w miarę prostej treści pod numer siedemdziesiąt jeden zero sześćdziesiąt osiem. Potem zostaje już tylko czekać, aż taki tablet trafi w Wasze ręce. Telefony zatem w dłoń, no i do dzieła. Działajcie. Tak jest, taki, taki.